Więc bardzo wam polecam ten obóz.
Oh, I got lost on the way to you.
Siema, cześć ludzie, witajcie w moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek, tym razem nie z poradnika. Byłem na obozie Paszy Gaming Camp, więc w tym odcinku chciałem opowiedzieć, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia jako uczestnika, co tam robiliśmy. Jeśli ktoś z was jest zainteresowany, to myślę, że taki filmik wam się przyda, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz, jak to wygląda od osoby, która brała w tym udział. Przed rozpoczęciem filmu chciałem cię zaprosić do subskrypcji kanału, napisz koniecznie komentarz, walnij w suba. Ja już dłużej przedłużać nie będę, lecimy z odcinkiem. W tle jakieś pewnie będą pojawiać się albo zdjęcia, albo filmiki. E, z tego co wydaje mi się, to tam niektóre filmiki będą z Instagrama Pasha Gaming Camp. Wszystko będzie w opisie podlinkowane. Takie tutaj podstawowe kwestie. E, będą też zdjęcia, no i myślę, że jakiś gameplay z C S a, tak żeby tematycznie bardziej pasował. Więc przyjechaliśmy pierwszego dnia e, o godzinie koło piętnastej trzydzieści, coś koło tego. Było tam małe zamieszanie, e, ale organizacja, generalnie na samym wstępie chciałem powiedzieć wam, że organizacja tego obozu była super. Nieważne, czy zajęcia szły z planem, jeżeli wszystko szło z planem, to było to super zorganizowane. Jeśli jednak pogoda nie, nie wypadała nam dobrze, jeżeli jakieś były problemy, coś, coś źle wychodziło, to kadra miała super zorganizowane alternatywy, nie nudziliśmy się, więc to przede wszystkim to było bardzo na plus. Bardzo na plus były też zorganizowane zajęcia, ale to wspomnę do tego za chwilę. Najpierw opowiem o tym pierwszym dniu, czyli e, mieliśmy spotkanie z wychowawcą, porozmawialiśmy z nim, jak to będzie wyglądać ten obóz, co tam robić. Mieliśmy grupkę założoną na Messengerze, więc takie wiecie, podstawowa komunikacja między sobą. E, komunikacja wyglądała też tak, że pisał do nas o wychowawca, bądź my zadawaliśmy pytania bezpośrednio albo do wychowawcy, albo na grupie, więc nie było tak, że nie było informacji, że nie wiedzieliśmy, co robić. Wszelkie zmiany byliśmy aktualnie na bieżąco informowani, więc też bardzo fajna sprawa. Potem po tym spotkaniu organizacyjnym mieliśmy spotkanie z Paszą, było wielkie przywitanie, gdzie tutaj prawdopodobnie wrzucę wam fotki, jakieś nagrania. E, trochę nam o sobie opowiedział, e, było Q and A, można było zadać sobie pytania. E, następnie po spotkaniu z Paszą mieliśmy przydzielenie do naszych zespołów, do naszych piątek. E, akurat trafiłem na Spoko Team. E, no i mieliśmy tak naprawdę gdzieś z pół godziny chyba czasu na to, żeby się zapoznać, żeby tam pogadać sobie. Następnie była kolacja i w sumie tyle na z dnia e, przyjazdowego. Na następny dzień zaczęliśmy najpierw boj, e, Muay Thai. E, mieliśmy zajęcia z panem Nowakiem, bardzo fajne zajęcia, bardzo fajnie prowadził. Mega mi się podobały, jako ktoś, kto trenuje karate e, od dziesięciu lat, to bardzo mi się podobało to zajęcia, coś takie innego.
Po tym, po tych zajęciach mieliśmy zajęcia z perf coachem, mieliśmy zajęcia, zajęcia psychologiczne takie bardziej w grze, e, nie tylko w grze, bo też w prawdziwym życiu, jak e, to było generalnie o sytuacjach stresowych, jak sobie z nimi radzić. Pani nam o tym opowiadała. Też wam powrzucam fotki, chyba filmików żadnych z tego nie mam, z tego co pamiętam, ale wiecie, takie bardzo przydatne, przyjemne, takie zespołowe, myślę, że zajęcia. E, następnie mieliśmy Counter Strike'a, tam trzy godziny. To też było super zorganizowane, że to nie było tak, że gramy codziennie cały czas, bo mieliśmy właśnie C S a trzy godziny. To nie było tak, że za mało, nie było, że za dużo, e, chociaż pewnymi momentami już miałem dość tego C S a e, i to też wyglądało tak, że my graliśmy piątką i mogliśmy grać e, między sobą e, jakieś sparingi pomiędzy innymi drużynami, bo byliśmy dzieleni na grupy, trzy grupy, to między, między sobą w grupie graliśmy jakieś sparingi. E, chodził też trener, który e, jeśli widzi jakieś zastrzeżenie, to na przykład podchodził, coś tam opowiadał, tłumaczył, co robimy źle. E, często się do nas włączał w trakcie rundy na Discorda, e, oglądał jak patrzy patrzył jak gramy i jakieś tam zastrzeżenia, jakieś uwagi, coś tam mówił, co można zrobić lepiej, co gorzej nam wychodzi, jak zajmować poszczególne sajty, jak grać i tak dalej. E, drugiego dnia po C S-ie, z tego co pamiętam, wyzwania rekruta nie mieliśmy planowo, bo coś z pogodą chyba było nie tak, więc mieliśmy dalej zajęcia e, z perf coachem. Mieliśmy zajęcia takie mm, pokazujące nam, jak sportowcy trenują swoją czas reakcji. Mieliśmy zajęcia z takimi lampkami. Potem, z tego co pamiętam, mieliśmy wyzwania pływackie, które było wyzwaniem o kosę. E, pierwsze jakby to wyzwanie pływackie było podzielone na dwie części. Pierwsza, czyli na zaliczenie takie ogólne, to mieliśmy przepłynąć cały basen pod wodą i na końcu wyłowić dwa krążki. To jakoś trudne nie było. E, to chyba każdy przypłynął, z tego co pamiętam, w mojej grupie. I następne zadanie to było zadanie o kosę. Trzeba było przepłynąć trzy baseny pod wodą na jednym wdechu. Wydaje się to rzeczy, wydaje się to bardzo proste. Każdemu się to wydawało proste, ale praktycznie to chyba tylko dwie osoby to zrobiły, z tego co pamiętam. E, więc takie proste to nie było. Basen miał gdzieś około piętnaście metrów, więc e, były osoby, które e, na przykład były bardzo blisko, był kolega, który miał dwa i pół, ale niestety nie udało mu się. A szkoda, bo można wygrać było kosę. Następnie mieliśmy kolację i mieliśmy powitanie z morzem P G C Camp, czyli było e, wprowadzenie drużyn, opowiadaliśmy o sobie, e, wiecie, takie podstawowe wprowadzenie, mieliśmy zapoznanie się między sobą, był zachód słońca, było mega fajnie, też wam pokażę filmiki z tego, zdjęcia. To nam zajęło gdzieś koło, nie wiem, chyba godziny, półtorej, dwóch, coś koło tego. E, generalnie bardzo dużo na plaży byliśmy, więc też bardzo fajnie. E, no i potem szliśmy do pokojów i już koniec tego drugiego dnia. Trzeciego dnia pamiętam, że było ciekawie, bo byliśmy na plaży od godziny około dziesiątej do godziny około czternastej. E, na tej plaży mieliśmy tak naprawdę, mogliśmy robić co chcemy. Bardzo fajnie ten czas spędziliśmy, bo e, graliśmy na e, boisko, sobie zrobiliśmy takie pseudo boisko z koszy na śmieci. Graliśmy tam w piłkę nożną, na zmianę wchodziliśmy do wody. Też pod okiem wszystko było wychowawcy, liczeni byliśmy. E, Wchodziliśmy tam popochlapać się, ochłodzić się trochę i potem znowu na boisko, czy na nasze pseudo boisko, graliśmy w piłkę. No i tak nam jakoś ten czas zleciał. Bardzo fajnie wspominam tą plażę, tylko minus był taki, że e, dużo osób się zjarało od słońca, więc potem chodziliśmy do sklepów i grupowo kupowaliśmy te kremy chłodzące przy, po opaleniu. Potem był obiad, czyli nic takiego nadzwyczajnego. Potem mieliśmy trzy godziny C S a, e, czyli tak C S wyglądał praktycznie dzień w dzień tak samo. Potem będzie turniej, ale wam o tym powiem za chwilę. Następnie była kolacja, ognisko. E, fajnie zorganizowane, kucharz był przygotowane, było wszystko, jedzenie było dobre, więc bardzo fajne to ognisko było. Z tego co pamiętam, po ognisku już nic nie było, chociaż nie, był showmatch z kadrą, więc można było sobie pójść obejrzeć. Potem czwarty dzień to mieliśmy E, od rana zaczęliśmy o godzinie dziewiątej C S M. E, mieliśmy według planowo, najpierw mieliśmy deathmatch, potem jeden na jeden, potem e, Jarek Pasze był supportem, ale to wyglądało, dzień, ten dzień wyglądał tak naprawdę tak samo. E, z taką różnicą, że pierwszego dnia jak graliśmy w C S a, to był najpierw deathmatch do stu fragów, a potem był, można było, a potem te osoby grały na jeden na jeden z Paszą. Ale tak naprawdę z Paszą to grał każdy, kto chciał. Z tego co słyszałem, to, to osoby, które wy, wygrały deathmatch i wygrałyby z Paszą, jakiegoś skina chyba dostawały, ale nie jestem co do tego pewien, bo to tylko słyszałem od innych. Potem po C S-ie mieliśmy znowu Muay Thai, bardzo fajne zajęcia. Potem mieliśmy wolne, ponieważ e, nasza pani e, perf coach wyjechała na, e, na wydarzenie, więc jej już nie było, ale była przez pierwsze parę dni, mogliśmy ją poznać. Fajnie te zajęcia prowadziła. Następnie mieliśmy Kormoran, e, wyzwanie pływackie planowo, ale jako że wyzwanie pływackie mieliśmy wcześniej, to mieliśmy zaległego rekruta z grupą trzecią. Nasza drużyna zajęła trzecie miejsce, więc generalnie bardzo fajne, fajne zajęcie czasu, ale niestety minusem tego było to, że chodziliśmy, tak trochę chłodno było, wiatr wiał, więc tak rozgrzani wbiegaliśmy do wody, robiliśmy brzuszki, to strasznie nieprzyjemne uczucie było potem, ale generalnie wyzwanie było spoko, nie było to jakieś bardzo męczące, było wykonywalne chyba dla każdego. Potem mieliśmy prelekcję zaproszonego gościa, którym był Kubik. Opowiedział nam swoje praktyki te- e, taktyczne, jak grać na side'ach, jak przyjmować, jak bronić, co zrobić po zaplantowaniu paki, e, jak się wyróżnia dobry zawodnik, jak go rozpoznać można. Też bardzo fajnie, bardzo fajnie się rozmawiało z Kubikiem, podpisał mi profil na Steamie. E, no i następnego dnia mieliśmy spacer na latarnię Czołpino oraz na Wydmę Łącką. Był z nami e, też Kubik, więc z nami odwiedzał właśnie tą latarnię. Można było z nim pograć w piłkę. Znaczy generalnie w piłkę, e, piłka była od, od futbolu amerykańskiego. Wiecie, taka płaska trochę, więc tam rzucali, rzucali sobie chłopaki e, z Kubikiem. Potem sobie zrobiłem fotę z Kubikiem. E, potem szliśmy na Wydmy Łąckie, ale żeby przejść do tych wydm, musieliśmy przejść plażą. No i trochę tak niefortunnie było, bo my jak szliśmy tą plażą, to nasz wychowawca przeszedł z nami, przeszedł z nami to wejście, więc nadrobiliśmy trochę tej odległości na tej plaży, w gorącym słońcu, to nie było z trzydzieści parę stopni, więc jak przeszliśmy tą plażę, to już zmęczeni byliśmy, dosłownie chcieliśmy w cień już do autokaru, ale jak zobaczyliśmy te wydmy, to po prostu już nam się nie chciało to iść. Były takie wydmy góra, dół, góra, dół, więc każdy miał takie zmęczenie, już nikomu się nie chciało, każdy był padnięty, a jak już byliśmy na tej trasie do końcowego autokaru, to już Każdy był szczęśliwy, że już wracamy do, do hotelu. Potem po tej latarni się tam wszyscy ogarnęliśmy w pokojach. Był obiad, a po obiedzie była prelekcja zaproszonego gościa, czyli Kubik, i losował nam drabinkę turniejową. Akurat trafiliśmy na spoko ekipę, na, sk- na spoko e, ułożenie drużyn. Z drużyną, z którą przegraliśmy, zajęła trzecie miejsce, więc w sumie nie jest aż tak źle. Potem był turniej, e, po, tej, e, tur- po tym losowaniu turnieju był faktyczny turniej, ale jako że my graliśmy dzień później, to my mieliśmy do wyboru turniej, albo plaża, albo basen, ale na drugiej godzinie turnieju, godzinie dwudziestej, od dwudziestej do dwudziestej pierwszej trzydzieści, pamiętam, że byliśmy na basenie z naszymi wychowawcami, też było bardzo fajnie, przyjemnie, można było się pochlapać, wejść do sauny, wejść do jacuzzi, pogadać sobie z wychowawcami. Generalnie to było tak, że można było cały czas, jak się wyhaczyło gdzieś Jarka Paszę, gdzieś, nie wiem, jakiegoś wychowawcę, kogoś z kadry, to w każdym momencie można było sobie pogadać. To nie było tak, że Pasza czy kadra była dostępni, byli, nie wiem, od jakichś konkre- konkretnych godzin, że e, byli jakimiś wypa- V I P-ami, że nie można było do nich podejść, zrobić zdjęcia. Wręcz przeciwnie, na przykład jak Jarek Pasza chodził na plaży, to do niego tam zagadałem, czy można fotkę, zrobiliśmy fotkę. Podszedłem do Tony, czy można fotkę, jak już się zbieraliśmy, zrobiliśmy fotkę. Tam zbione, pionę zbiliśmy, więc generalnie super było. Dzień później po tych e, latarni, po tej latarni mieliśmy poranne testy M T S F, czyli takie sprawnościowe, pompki, brzuszki, cztery razy dziesięć metrów, przysiady. To było też, zaliczało się te wszystkie konkurencje, zaliczały się do M V P obozu, który mógł wygrać komputer, e, sponsorowany przez Actinę, z tego co e, się zorientowałem. No i graliśmy turniej, odpadliśmy chyba o godzinie siedemnastej, więc coś jeszcze jakoś trzeba było zabić sobie czas. Dzień później mieliśmy też fajnie zorganizowany. E, byliśmy na spacerze właśnie po tej, po tej miejscowości, więc e, byliśmy na spacerze, tam chłopaki poszli na pizzę. Na, na finale było super, naprawdę pokażę wam filmiki. Z tego, co nam kadra nagrała, była walka o komputer, było rozdanie nagród. E, naprawdę super zorganizowane, to było super zorganizowany generalnie obóz. Nie było tak, że się nudziliśmy. E, przerwy nie były za długie, nie za krótkie, więc można było się ogarnąć bezproblemowo. Ostatni dzień to było pożegnanie się z każdym, e, zbicie zbicie piątki z każdym, jakieś tam fotki końcowe zrobiłem sobie z naszym trenerem Bieganem. E, z Paszów zdążyłem zrobić fotkę, pozdrowienia dla kolegów. No i o godzinie dziesiątej trzydzieści był wyjazd. Dajcie znać, co sądzicie o tym obozie, co sądzicie o tym, co wam tutaj opowiedziałem, czy ktoś z was się też wybiera. Jeśli będzie możliwość, to ja na pewno z chęcią bym jeszcze raz pojechał, więc bardzo wam polecam ten obóz, jeżeli się zastanawiacie, czy jechać. Naprawdę super przeżycie, super spotkać idola, super spędzony czas, naprawdę bardzo fajnie zorganizowane to wszystkie było. Więc jeśli taki odcinek pogadankowy ci się spodobał, e, czy jeśli byś chciał więcej, to napisz oczywiście w komentarzu, jakieś tam podcasty może, nie wiem, dajcie znać w komentarzu. Ja już powoli będę kończyć, do następnego odcinka, siema, cześć!
I know it's been a while. I know you're thinking the same. But I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of you.